Nie mam siarki, mam gumę. Jestem bidny. Kto tu nas zaatakuje? Każdy się nas boi. Ty. Nie ma chyba ruskich. Nie ma chyba ruskich, których tutaj nie pokonaliśmy na, na tym wipe'ie. Ty tu ile... Widzieliście ile tu... Widzieliście ile, ile tu jest tego lutu? Tej zielonej? Mistrzostwo. No przyda się. Najważniejszy lód będzie. Najważniejsze rzeczy będą. Tego nie rozwalisz, Memko. Memko, nie rozwalisz tego. Czy odejmujesz? Nie odejmuje się. Nie, nie. Muru nie. Ile potrzebujemy na ten, na mur? Bomb. Da, dajcie, dajcie mi trochę siarki, przerobię gumę. Siarki mi trochę dajcie. To, to daj mi kurwa część. Co to jest? To jest nic. Daj mi jeszcze, daj mi jeszcze setkę. A, już nie mam więcej gumy, kurwa. Zostało mi ten, dobra. Chuj. Tutaj, tu jest. Tu już gumę wkładam powoli. To, co mi się narobi. Niedużo, ale jest. Żeby w bazie wroga napierdalać innych. No, jedenaście gu-, jedenaście gumy już masz tutaj.
Mi siedem się już robi. Ile potrzeba na, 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 na jedno... Memko, ile, ile potrzeba na jedną bombę gumy? A masz ile teraz bomb aktualnie? To mało. To mało. Trzeba i... A... A, to, a towaru już nie mamy prawie, tak? Tu jeszcze jedna będzie chyba. Czwarta. Ja mam trzy. Jeszcze dwie mi się robią, to już dwie są. No. Dobra, już jest. To co miałem, to wrzuciłem tam. Tak. Ruskie gamonie. Tak. Jak on miał? Green coś tam? Andrzeju, An Andrzeju. Dobra. Idę kopać. Ty, ja muszę... Tak. Panie Maju czy nie panie Maju? No dajcie mi cokolwiek jeść, pić, kurwa, bo znowu zdechnę w pizdu. Zachar, leć na kauczuk, bo mi się, bo mi się filmik nagrywa. Memko, nie wysadzaj, dopóki ja nie przyjdę. Ty, u nas zawsze jest bieda, więc nie masz co się ten żalić. Dobrze jest. No a ile żeśmy zrajdowali siekierami? Parę, parę, parę rajdów było siekierami. Gdzie tylko? To tylko to, co ja... Tylko to, co ja byłem online? Potem już...
Opłacało się chociaż te rajdy dzisiaj? Opłacało się, co nie? W skrzynce. W czym zaraz siekiera padnie, kurwa. Ile? To wystarczy nam, czy nie wystarczy? To wracam, poczekajcie. Do środka tylko wejść. No to trzeba wybrać... Jak nie? Ale ten... Memko, pamiętasz? Tam były z boku drzwi, dlatego się z boku nie rozwaliło. A drzwi miały dziesięć tysięcy więcej życia. Bo teraz też waliłeś narożnik przecież, tak czy nie? No. I by... Poleciały trzy, ale drzwi żeśmy lali, bo z tego względu, że miały więcej życia niż, mu niż mur. No tak jakby robimy trzy dziury i robimy to na skosie. Znaczy na tym, na, na łączeniu. Ile mamy tych bomb? No to powinniśmy wejść, tak? Tak, tak mówiłeś bynajmniej. No to dobra. Jed, jednej bomby. A, a, prochu, a prochu ile mamy? Dobra, stawiaj te bomby. Leci, je, je, jestem już. Tu, patrz, tu, ja, ja ci pokażę. Wcześniej jak tukłę, a nie, ty, ty, ty pod drzwiami sta, stawiałeś, tak? Tę bombę, czy jak to wreszcie było? Powin... No, ale patrz, tutaj jak, tutaj jak stawiałeś? Tu stawiałeś pod drzwiami? No, no to...
Tak, zgadza się. Dawaj, dawaj. Druga. Pamiętajcie, ka ka każdy zabi... Każdy zabija jednego. Tylko za, nie, tylko, nie, tylko nie zabijajcie ten bronią, siekierką. Będę pierwszy, będę pierwszy. Nie, nie ma nic. Tak, od razu kurwa na mnie. <laughs> Ale oni dzisiaj żałują. O! Ty, czy ty to czy mi to... Jesteś mój. Green, a... Ja zabijam Green Andrzej. Dobra, zabijajcie sobie po jednym. E. N- nic ciekawego nie ma. Ty, kask ochronny. Patrz, patrz. Patrzcie, co mam. Na, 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 na. Jestem komandosem. U. Jakieś żarcie tu było, czy nie? Nie ma, nie, nie ma lekarstw. Ma, masz? A ty, sorry. Sorry, mam coś. Na, nagrać filmik z, z, nagrać filmik z wracania do bazy, czy nie? Ale to ja mam, ja mam sporo sprzętu, ty.
Po... Poczekajcie na mnie, panowie i panie. Ej, Memko, Ame, poczekajcie na mnie. No on... Nie będę biegał sam. Ale się wku... Ale się jutro wkurwią. Ale powiem wam, że... <laughs> Najlepszą, najlepszą, najlep... Oj tak. Przecież ja... Przecież ja kurwa żartowałem, że nie mam amunicji. Ja amunicji miałem. Uff. Mało ci, mało ci eventów? No bo nie ma czym jej na razie lać. Jakieś... Jakieś posrane patyki wziąłem, kurwa, ze sobą. Na chuj te patyki wziąłem. Teraz, teraz zobaczyłem, mogłem, mogłem kurwa co innego brać. Ja zrobiłem cztery skrzynki tam w tym, w drugim klejmie obok. Kurwa, dosram sobie. Tutaj stal gdzieś była, zaraz zrobię. Tutaj była stal. Ty, wiecie co? Ja współczuję temu, kto to będzie ser, ten. Wszystko brał, kurwa, i segregował. W sensie, czemu się zepsuje? A my idziemy? No tak, na pewno. Broń i ten, i pancerz.
Ty, ten kask mi się podoba. Nie, bo on dostał speeda po rajdzie. Kurwa, ja, z- ja znowu, znowu głodny, kurwa, jestem, ja pierdolę. Bo co, zapierdala się całe dnie, to się głodnym jest. Ty, a co lepsze, wiecie co? Ja nie włączyłem, kurwa, Discorda na tym, na, na, na komputerze i mi się Discord nie nagrywa. Na telefonie mam Discorda. No tylko chyba mnie będzie słychać. Poczekaj, już to odpalę na kompie. Kto? Już teraz będzie słychać wszystko.
O, ktoś wyszedł.
Mówię, że już teraz będzie wszystko słychać na, na tym. Bo miałem, miałem na telefonie wcześniej wszystko.
Aha.
Halo, halo?
Halo, halo.
Kogo walo?
No, słychać nas.
Nie.
No, słychać.
Ja nic nie słyszę.
Martin jest, kurwa, Martin się zalogował.
Poważnie?
What?
Kto?
Zalogo...
Martin tam, po lewej stronie na farmie.
Martin, Martin, Martin się zalego.
Dawajcie go, kurwa.
Poważnie?
No.
Gdzie? Po prawej stronie?
Ej, zbierajcie ich, zbierajcie ich, a nie.
Gdzie go wy widzicie, kurwa, ja nie widzę.
Jakie oni śmieci mają przy sobie.
Gdzie on jest?
Na farmie.
Nie ma go.
Weź Amę tutaj tę miedź. Tutaj jest, w tej skrzynce.
Ej, ale patrzcie, ile tu jest jeszcze itemów.
Gdzie?
Tutaj chyba. Tu już pusto. Tu jeszcze jakieś herby.
To wszystko pozabierane chyba wszystko jest.
E, dobra, to już wszystko zebrane jest.
Wszystko tam, puściutko?
Dobra, w dupie z tymi patykami.
Tu jeszcze kamieni jest sporo.
Zabieraj tak samo. A te nasze graty zabra- zabraliśmy wszystkie, czy nie?
Ej, właśnie,
Nie, to
Tak, zebraliśmy, ja już zabrałem.
a te nasze?
A, dobra, dobra.
Ej, ale patrzcie, ile tu jeszcze lin jest.
O, to właśnie to, to wszystko też trzeba zabrać.
trzysta lin tu jeszcze zostało.
Tak, te trzysta lin trzeba kurwa zabrać obowiązkowo. Wszystko co tam jeszcze trzeba zabrać, kurwa.
Ej, ja mam jeszcze dwa miejsca wolne.
Ja mam w chuj miejsca wolnego, co trzeba jeszcze zabrać?
Już nie mamy gdzie się wbić nawet, ha, po coś.
Nie wiem, a tam z boku to nie ma sensu chyba.
Tutaj pewnie benzynę mają, ale to tam... Ale to już jest... Nie, to nie ma sensu.
O właśnie, ty! Trzeba im ten zniszczyć. Akumulator.
No, ale tu nie masz czym, będziesz siekierą, to jebo, to się ruski rok zejdzie. To może i nie.
Żeby na minus byli. I zaraz im jeszcze lodówkę zniszczymy.
Ja wam mówię, że po tym już przestaną grać.
To jest właściciel kurwa serwera, jak on <laughs> może nie grać tutaj.
Trzeba im wszystko poniszczyć.
Walnijcie w claima.
Pomyśl sobie, że jak on, że jak on teraz odcinki sobie nagra.
Ani memko flame'a. No, od nowa bazę wybuduję. Dawaj to memko zniszczymy. Czekaj, chłopie.
Jednak na, ka
Śmietnik był.
Śmietnik.
na każdym łajpie Polacy ruskim wpierdalają jednak.
A on tu był?
Tak, tutaj było, no.
I gdzie się zmył?
To jest online?
Jest online, no.
Tak, jest online.
Jak on miał? Marty, tak, jest.
Martin coś tam.
Macie rację.
Jak ci padną siekiery, to powiedz, bo to ja ci dam jeszcze, bo mam. Co im jeszcze niszczymy?
Po co nas atakowali? A drugi raz się wylogują, kurwa, jak będzie wszystko załączone, żeby bariera była załączona.
Tylko oni wszystko to, co mieli, to oni kurwa zbierali kurwa cały jebany dzień.
Oni tam pewnie coś jeszcze mają po innych claimach, co nie? Oni pewnie trochę tych claimów mają.
Co oni tu jeszcze mają? Ale są farmy same.
Dobra, chodźcie wszyscy tam, ja wyłączę filmik i tyle.
O, mamy tutaj tego moba.
<laughs> Kurde, te strzały, kurwa, zabójcze.
Macie, ma, w bazie jest? A to nie jest od nich ktoś.
Ale, ale nie, nie, bo we mnie strzelasz. No po cóż we mnie strzelasz?
No to po chuj biegasz dookoła, jak strzelam. Ja pierdolę.
Co, co, co wy go kurwa lejecie?
O.
Od, od chuja miał. <laughs> Stawać w kółko i się wylogowujemy. Nie no, śmieję się.
Higu, żarcie.
Ma, macie ten? Macie tabliczki do postawienia? Czy nie, nie macie tabliczek do postawienia?
To haatkie penis.
Nie stawiaj.
Co?
Pato.
Ma ktoś tabliczki, czy nie ma tabliczek?
Nie stawia żadnych tabliczek. Dobra, wywalone. Wracamy do bazy.
Wszystko tam zebrane? Mam po coś wracać, czy...
Ta.
Wszystko.
Nie ma.
Wszystko, wszystko.
Nie, nie, już nie ma po co. Jedynie możemy im jeszcze zniszczyć wszystko.
Aksa, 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 aksa. Ci powiedział.
No. Co to jest za chłop?
Pech. O, pecha miał. <laughs> Trochę lutu miał na sobie, zabierz resztę.
No jeszcze itemy miał.
Złe miejsce, zły czas.
No.
Za czym Witek z Green?
A, wylogował się.
Martin, me, ma, Merko, wejdź. No. Idziemy tam jeszcze i zniszczymy im te wszystkie te?
Nie ma sensu, co tam chcesz niszczyć, kurwa, już jest po.
Co?
Wszystko. Żeby nic nie mieli.
E, wzięliście te pełne butelki wody ze studni?
Nie.
Nas...
Tak, ja zebrałem, mam sto dwadzieścia.
Tyle dobrego.
Wiecie, że teraz z naszej bazy to fortecę, kurwa, musimy zrobić.
<laughs>
Tak.
No to trzeba.
Memko, to może nie budujemy, może nie budujemy murów, co?
No. <laughs>
<laughs>
E, po co mury?
Ja, jako...
Po co mury? Bomby, bomby, bomby kraftujemy.
No i co? No bomby wykrawciliśmy i zobacz, co masz, kurwa.
Chociaż wesoło jest.
Brak miejsca w skrzynkach.
Tak miejsca w skrzynkach.
Hmm.
I bazę na dwa claimy.
Jak na dwa klejmy?
Jebać to, przyszliśmy się tu bawić, a nie.
Zanim oni się odkują, to my ich zrealizujemy drugi raz.
Oni już zakończą, ja wam mówię, zakończą grę.
Ale pa-
Jutro się zalogują, polecą kurwy na nas i tyle.
co, właściciel serwera by zakończył grę.
Zamknij serwer i tyle będzie z grania.
No właśnie.
Serwer wyłączy.
Uznajmy, że to dzisiaj, dzisiaj jest ostatni dzień serwera.
Serwer wyłączy. <laughs> Happy end albo reset zrobi.
Uznajmy, że to jest ostatni dzień serwera.
Ja już nie gram jutro.
Ile, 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 ile dni było? Trzeci dzień serwera i wszy- wszystkich pokonaliśmy praktycznie już.
<laughs> Tak, wszystkich rozjebaliśmy.
Nie mamy już z kim walczyć.
Każdą gildię, kurwa, na tym serwerze rozjebaliśmy.
No to
Naprawdę.
nawet, nawet pojedynczych typów.
Wiecie, tu, tu jest tyle lutu u nas, jakby ktoś się teraz wjebał, to bym był u, ucieszony.
Kurde, tyle lutu.
Kurwa, wyjść z tym nie umie.
No. Tu skrzynka na skrzynce, kurwa, stoi.
Jakby,
Trzy dni grania, dobra, zamykam film.